Witam serdecznie, z tej strony Rybka. Dzisiaj odpowiem na jeden komentarz, co chodzi właśnie o labeo. Jak sami wiecie, to mam tutaj dwa labeo. Jak widzicie, tutaj z przodu pływa labeo grubowarg zielony i oczywiście mam jednego grubowarg dwubarwny. Sorki za zacięcie się, ale te dwa gatunki mam labeo. I tu chciałem pewną kwestię wyjaśnić, że tak naprawdę to labeo się powinno trzymać jedną sztukę w akwarium, ale tak nie do końca, dlatego że jak mamy oczywiście duży zbiornik akwarium, to możemy jak najbardziej sobie dać dwa. Ja bynajmniej sobie dałem dwa, ale też trzeba patrzeć, bo każda ryba ma swój charakter. Może być łagodna, a może być złośliwa, która będzie wszystkie ryby nam ganiała. Mówię teraz o labeo. Ja mam labeo, jak sami widzicie, dla mnie tutaj nie robią żadnego jakiegoś problemu, bo jakbym widział, że coś robią złego, to po prostu jednego bym się na pewno pozbył. Ale nic takiego nie robią. Tu jest dużo kryjówek porobionych. Dużo im porobiłem kryjówek, różnych zakamarków, różnych skorzeni. Także mają gdzie się chować. No i mają duże oczywiście akwarium. Od czasu do czasu, wiadomo, widzicie, przepływają obok siebie, nic się nie dzieje. Od czasu do czasu oczywiście sobie się przegonią, ale nie tak, żeby sobie robić krzywdę. Także labeo nie jest rybą oczywiście stadną. A dlaczego Może labeo gonić wszystkie rybki. To jest moje zdanie, każdy może mieć swoje zdanie. Też może zależeć od charakteru tej ryby. No i oczywiście, jeżeli wrzucicie sobie do akwarium 50-litrowego, jest to akwarium już małe, co chodzi o tą rybę, i wiadomo, że to jest ryba musi mieć swoje terytorium, tak to powiem. No i wtedy nam gania rybki, dlatego że jest akwarium małe. A jak jest akwarium duże, to wiadomo, że jedna sobie znajdzie swoje miejsce, druga swoje miejsce, także jakoś się to zgadza w akwarium i się godzą. Także ja tutaj nie mam żadnego większego problemu. Też słuchałem dla młodych akwarystów, jakie najlepiej akwarium zakupić. Niektórzy mówią 20 litrów, niektórzy mówią 30 litrów. Ale jak taki młody akwarysta ma oczywiście w sobie już wszczepioną tą akwarystykę od małego i wie, że będzie go to rajcować, ta akwarystyka, tak jak mnie, ale też się może zaszczepić. Ja proponuję akwarium na początek 100 litrów albo 50 litrów. A dlaczego? Dlatego, że łatwiej takie akwarium utrzymać. Nie są to jakieś drogie pieniądze, a dwudziestki, 25 litrów to już jest akwarium. Naprawdę mam takie akwaria i więcej jest pracy w takim akwarium 20-litrowym niż w 50 czy w setce. No i oczywiście są większe możliwości. Także młodzi akwaryści, jak chcecie zakupować, poproście rodziców bynajmniej 50-litrowe akwarium. Bynajmniej na początek. A teraz parę słów chciałem do mojego idola powiedzieć, bo właśnie dzisiaj obejrzałem filmik. No i oczywiście powiedział, że kamień napowietrzający.
To jest bzdura. Coś takiego, tak mniej więcej oglądałem, że wywala wszystkie syfy z akwarium na powierzchnię. Mi tam zobacz, nic nie wywala, po pierwsze. Po drugie, co ty przyrównujesz 20 litrów do dużych akwarii, kamień napowietrzający? Jeżeli dasz na całą moc, a masz na przykład brzęczyk 350 czy nawet 150 o takiej mocy, to wiadomo, że ci będzie akwarium po prostu te bąbelki będą ci normalnie buzować. To akwarium się będzie gotować, 20-litrowe. A w tym akwarium, zobacz, pokażę ci taflę. Specjalnie jest ustawione pod wylotem z filtra i jest większy ruch tafli. Tym samym napowietrza akwarium. Jest przyducha, jest gorąco. I od młodych lat zawsze miałem kamień napowietrzający. A powiem wam dlaczego. Kiedyś nie miałem przekonania do kubełków. Nie miałem przekonania do kubełków i miałem wewnętrzne filtry. I nie miałem kamienia. Nie miałem kamienia. Filtry mi się zapchały. Byłem młodym chłopakiem, biegałem po dworze. No i co się stało? Lato było, wakacje, ryby wszystkie zdechły, podusiły się. Także kamień napowietrzający powinien być i napowietrza wodę. Także jesteś płytki, kolego, jak zakrętka od słoika, to jest raz. Nie nagrywasz filmików 2 miesiące, później wyskakujesz, chcesz zabłysnąć, szukasz jakiegoś rozgłosu, ale ci to nie wychodzi. Starsi akwaryści wiedzą, że napowietrzanie musi być. Jak jest dużo ryb w akwarium, to napowietrzanie musi być. Musi być. Także nie zgadzam się. I co chodzi o napowietrzanie, napowietrzanie musi być. Oczywiście wężyk pokazywałem dla młodego akwarysty, jak zamaskować, żeby to ładnie wyglądało.
Żeby tego nie było na wierzchu. Można trzymać na wierzchu, oczywiście. Wcale nie twierdzę, że nie. Chodzi nam właśnie o ryby, żeby miały napowietrzanie. Ale jak ktoś chce, żeby to ładnie wyglądało, trzeba jakoś ładnie zamaskować. A po drugie, wiadomo, że kamień z czasem też się zapycha. Trzeba go też wymienić. Także nie opowiadaj bzdur, bo młodzi akwaryści oglądają, mają wewnętrzne filterki. Taki filterek się może zapchać i przez taką twoją durnowatą gadkę mogą pójść ryby. A jeżeli mamy jeszcze w dodatku kamień napowietrzający i się filtry zapchają, to wtedy ryby przeżywają, bo jest kamień napowietrzający. Tyle w temacie. Tyle w temacie, także musisz się jeszcze trochę nauczyć. Także najpierw nie nagrywasz miesiąc, dwa, bo ci tam coś padło. Teraz wziąłeś sobie dwudziestki, bo jak padnie, to szybko wodę wylejesz, dokupisz nowe i tak w kółko Macieja. W kółko Macieja, także nie opowiadaj głupot, bo napowietrzanie musi być. Nawet w amerykańskich, na zagranicznych kanałach każdy napowietrza i to na full. Na full. Ja mam tu na full. To jest duże akwarium. Tu mi woda nie będzie wylatywać. I tak jak tobie w 20 litrach. Także przestań głupoty opowiadać i nie wprowadzaj młodych akwarystów w błąd. To nie jest zaczepliwy filmik, ale ci się odgrywam, dlatego że gadasz głupoty. Przy takiej ilości, jak ktoś ma mieczyków w akwarium i jest teraz gorąco, musi być dobre napowietrzanie i dobra filtracja. A jestem twoim fanem, to ci teraz pokazuję. Zrobiłem sobie tatuaż z twoją podobizną. Może będzie widać, może nie. Nie wiem. Także po prostu pokazałem ci pajaca i nie pajacu. Także kochani, nie lubię, jak ktoś wymądrza się po jakimś czasie, aby tylko dogryźć.
Ale naprawdę napowietrzanie, natlenianie musi być, bo tlen rozkłada się w wodzie i tym samym ryby oddychają. A jak jest przyducha, sam wiem na swoim przykładzie, co się stało. Tu Wam jeszcze pokażę. Zrobiłem tak akwarium. W ten sposób. Statyw muszę wymienić, bo trzeszczy mi, piszczy. Wszystko jest w najlepszym porządku. Niedługo Wam coś pokażę. Tak to wszystko wygląda. O. Widzicie, jak tafla się rusza. Z tej strony filtr. Przy wylocie jest napowietrzanie. I tu oczywiście następny filtr kubełkowy. I jak widzicie sami, rybki się dobrze czują. Także nie jest to złośliwy filmik dla Ciebie, ale nie wprowadzaj młodych akwarystów w błąd. A ci starsi wiedzą, tylko nie chcą po prostu pisać. Nie wiem. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego filmiku. Z tej strony Rybka. Cześć wszystkim.